Jeżeli jesteś właścicielką lub właścicielem małego biznesu online, to niestety często jest tak, że korzystasz z przestarzałych schematów, czyli myślisz o tworzeniu produktów elektronicznych, a to wymaga pewnej infrastruktury, pewnej wiedzy, jak stworzyć taki produkt elektroniczny. To wymaga platformy kursowej, to wymaga technologii i produkt elektroniczny niekoniecznie przyniesie Ci miliony, często zaczynasz od małych produktów i Ci się w ogóle nie chce, tak? Kiedy pomyślisz o tym wszystkim, co trzeba zrobić, żeby przygotować taki pierwszy produkt elektroniczny, to Ci się w ogóle nie chce tego robić, bo potencjalny przychód wydaje Ci się, że jest niewspółmierny do pracy, jaką trzeba w to włożyć. I przez to nie tworzysz ofert wystarczająco dużo. I czas to zmienić. W tym odcinku pokażę Ci, jak możesz wykorzystać 5 pomysłów na szybki przychód bez tworzenia produktu elektronicznego, bez skomplikowanej kampanii promocyjnej, bez wielkiej technologii, bez platformy kursowej. Jak możesz wygenerować coś ekstra w swoim, zwłaszcza usługowym biznesie online, poza wyłącznie pracą wdrożeniową, tym, co zazwyczaj robisz. Zapraszam do tego odcinka. Tak jak mówiłam we wstępie, często moje klientki zgłaszają, że kurczę, ja wiem, że mi brakuje ofert w moim biznesie. Wiem, że przydałoby się tych ofert mieć więcej, ale no właśnie, nie wyrabiam się na zakrętach, żeby tworzyć te oferty. I ja w ogóle zachęcam Cię do zmiany myślenia. Przestań myśleć, że oferta za każdym razem musi być ogromnym kursem, że ma być duża, skomplikowana, że przygotowanie jej wyrwie Ci 3 miesiące z życiorysu. Zacznij myśleć o ofercie tak, jak tak naprawdę brzmi definicja oferty. Oferta to jest po prostu sposób rozwiązania problemu klienta. I tyle. I klient oczywiście musi chcieć za coś takiego zapłacić, tak? Czyli jeżeli masz fajnie, za darmo sposób na rozwiązanie problemu klienta, no to to już nie jest oferta w takim rozumieniu. I jeżeli zaczniesz myśleć o ofertach w ten sposób, że oferta to jest po prostu sposób na rozwiązanie problemu klienta i zamiast wychodzić w tworzeniu oferty od formatu, czyli myśleć, stworzę e-booka, stworzę kurs, stworzę program grupowy, to zaczniesz myśleć właśnie tym efektem, tym rozwiązaniem problemu klienta i dopiero później zastanowisz się, no dobra, to jakimi metodami mogę to zrobić? To ci się otwiera wiele, wiele klapek. To jest właśnie mój framework tworzenia bestsellerowych ofert. To jest mój framework, który pozwala mi tworzyć 3, 4 nowe oferty miesięcznie bez wypalania się i bez samozaorania się. Na tym właśnie frameworku działają moi turboasystenci do spraw przyspieszania sprzedaży.
Tam właśnie zaczynasz w środku turboasystentów od asystenta do spraw tworzenia bestsellerowych ofert właśnie. I ten asystent poprowadzi Cię dokładnie w ten sposób, w jaki ja bym Cię poprowadziła, zadając Ci dokładnie te same pytania o ofertę i wygenerujesz naprawdę świetne pomysły. I one będą wtedy takie dopasowane do Ciebie, do Twojej branży, do Twojego idealnego klienta. Dlatego serdecznie Ci polecam turboasystentów, jeśli jeszcze ich nie masz. W opisie do tego odcinka zamieszczę dwie rzeczy. Po pierwsze, link do zapisu na bezpłatne seminarium, na którym więcej mówiłam o tym, jak wykorzystać AI do przyspieszania sprzedaży, a po drugie, od razu wprost ofertę turboasystentów, jeżeli chcesz od razu z nich skorzystać. Natomiast polecam się zapisać na to bezpłatne szkolenie, ponieważ być może będzie odblokowana jakaś zniżka, just saying. No dobra, ale teraz wracam do tematu odcinka, czyli wyobraźmy sobie, że nie masz turboasystentów, no ale zainteresował Cię ten temat, jak myśleć o tych szybkich ofertach, no i szukasz tych przykładów w tym odcinku. No to już Ci je podaję. Pierwsze i najważniejsze. Pomyśl o jakiejś ofercie jednorazowej typu VIP Day. To jest pierwszy pomysł na szybką ofertę, którą możesz stosunkowo szybko wprowadzić. Możesz po prostu wymyślić założenia tej oferty. Właśnie wychodząc od rezultatu. Co ma być rezultatem takiego VIP Day? Nie wiem, jesteś wirtualną asystentką i oferta VIP Day to jest na przykład uporządkowanie asany dla klienta, bo on sam się już w niej nie ogarnia. On nie ogarnia się w swoich projektach na przykład. I to jest jednorazowy VIP Day, uporządkuj swoje projekty ze wsparciem WA, jeden dzień poświęć, będziesz mieć jasność, prawda? Może to być inny rodzaj VIP Day, na przykład, że to będzie mini sesja brandingowa i będziesz mieć ogarnięty branding, tak wstępnie w po prostu trakcie tego VIP Day. Sky is the limit. Tutaj nie znam dokładnie przykładu Twojej branży, więc nie wiem, czy się odnajdziesz w tym przykładzie, ale zachęcam Cię do myślenia w ogóle. Hej, jak u mnie mógłby wyglądać taki VIP Day? Więc to jest pierwsza metoda. Druga metoda, jak sobie wygenerować szybki przychód, to jest po prostu zaproś do kontynuacji jakiegoś programu, jakiejś oferty. To może być zarówno oferta indywidualna, jak i oferta grupowa. Może prowadziłaś lub prowadziłeś jakiś program grupowy, jakiś fajny kurs. I teraz wiesz, że ci klienci po tym kursie mogą mieć nadal problem, wyzwanie z tym, z tym i z tym, tak? Więc logiczną kontynuacją dla nich byłoby na przykład to. I to jest super metoda na szybki przychód, ponieważ najlepszy klient to dotychczasowy klient. Więc wymyśl tylko, jaki problem teraz mogą mieć te osoby lub ta osoba, jeżeli współpracowaliście indywidualnie, i się odezwij. Trzeci pomysł to jest szybka oferta okazjonalna, czyli nie wiem, może jesteś księgową, jest dzień księgowej, tak? Albo dzień wolności podatkowej, tak? Że w końcu zaczynamy zarabiać na siebie, a nie na podatki. Może jest coś, co właśnie się dzieje teraz, tak?
Jesteś może w branży B2B i wiesz, że ludzie teraz szykują się na kampanię w czwartym kwartale. Jest to właśnie oferta, która jest taka adekwatna do tego, co się teraz dzieje w życiu Twojego klienta. I tu właśnie pomyśl o tym, jakie on ma wyzwania, nie wiem, w tej porze roku, w tym sezonie, prawda, ten klient. Że może nie myśli teraz o czymś, a potem będzie wrzesień i zacznie o czymś myśleć. Więc w tym kontekście przygotuj taką szybką ofertę sezonową i to może być krótka oferta, to może być jakiś 7-dniowy sprint, to może być jakiś jednorazowy warsztat. Tutaj właśnie zachęcam Cię do myślenia o krótkich ofertach zamiast ogromnych kursach. I to jest trzeci pomysł, oferta okazjonalna. Czwarty pomysł, jeżeli szukasz właśnie metod na szybki przychód, to jest przygotowanie jakiejś paczki z Twoich dotychczasowych ofert. To jest zwłaszcza super pomysł, jeżeli masz dużo webinarów, dużo szkoleń i pomyśl sobie, jakie możesz na przykład pogrupować w jakiś temat, w jakąś oś przewodnią i przygotować taki fajny pakiet. Nie produkujesz wtedy nowych ofert. Jedyne co, to po prostu właśnie opakowujesz to w pakiet. Większość roboty zrobi za Ciebie wirtualna asystentka, jeżeli ją masz. I w bardzo szybki sposób możesz właśnie taki pakiet sprzedać i dołożyć jakiś dodatkowy przychód do swojej firmy. Finalnie niezawodna metoda, czyli follow-up do dotychczasowych po prostu klientów, do osób, które być może wykazały wcześniej zainteresowanie tym, co robisz. Może napisały maila, może gdzieś rozważały w wiadomościach prywatnych pracę z tobą i ty to wiesz, więc wtedy nie wahaj się odezwać. Jeżeli właśnie jesteś w takim miejscu, że twoja firma potrzebuje tego ekstra przychodu, nie wahaj się odezwać, zapytać, hej, i jak tam u ciebie z tematem tym i tym? Czy coś się poprawiło? No nie? Bo na przykład zwolniło mi się miejsce na współpracę w najbliższym miesiącu. Nie będę tu wchodzić w tym odcinku w szczegóły, jak dokładnie prowadzić klienta do takiej współpracy, bo to nie jest miejsce na to, ale mam nadzieję, że wiesz, o co chodzi, że tu nie chodzi o takie nachalne wciskanie, tylko przypomnienie się klientowi, który już wcześniej wykazał zainteresowanie tym, co robisz. Więc to jest takie 5 pomysłów na szybki, dodatkowy przychód. Tak jak mówię, takich pomysłów pewnie wygenerowałby Ci o wiele więcej asystent do spraw bestsellerowych ofert, który jest w moim pakiecie Turbo Asystentów. Dlatego bardzo Cię zapraszam do obejrzenia seminarium na temat przyspieszania sprzedaży z pomocą AI. Link do seminarium będzie w opisie odcinka. I potem też do zamówienia Turbo Asystentów i przede wszystkim korzystania z nich, żeby właśnie sobie oswajać, że hej, zawsze mam pomysł, co sprzedać. I z tą myślą chciałabym Cię zostawić. Zawsze mam pomysł, co sprzedać. Żeby nie było tak, że gdzieś tych pomysłów Ci brakuje, że wątpisz w to, czy ludzie czegoś od Ciebie chcą, potrzebują. Bardzo Cię zapraszam też do zostawienia komentarza, co Ty myślisz o tych pomysłach na szybki przychód, czy je stosujesz, jeżeli tak, to które. Bardzo chętnie o tym posłucham.
I trzymaj się ciepło, zostań na tym kanale, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. Powodzenia w skalowaniu Twojego biznesu do stabilnych przychodów rzędu minimum 10 tysięcy miesięcznie. A jeżeli chcesz więcej, no to oczywiście tego też Ci życzę, 50-100 tysięcy miesięcznie. Trzymaj się ciepło. Cześć, cześć.